Kićka, zobacz. Raczek. Kićkun! Kićku ma raka!
Wyrazy współczucia.
Będę trzymał za was kciuki.
Dosyć tego. Pakujcie się, jutro macie szkołę. A wy co?
Nie chcę iść do szkoły. Ja też.
Ech. Każdy chodził do szkoły. Nie ma się czego bać. No może oprócz kilku drobiazgów.
Jakich?
Siedzisz sobie w ławce i nagle słyszysz:
Do odpowiedzi przyjdzie.
Od razu każdy opuszcza wzrok, bo wiecie, jak nie patrzę nauczycielce prosto w oczy, to ona mnie nie widzi, nie? <laughs> No tak. Następuje cisza. Nie waż się na nią spojrzeć. A ona czeka. Czeka, aby zaatakować. Który dzieciaczek jako pierwszy podniesie wzrok?
Tomuś. Do odpowiedzi.
Dawaj kanapkę, bo oberwiesz. Nie lubię z serem. Ps. Daj odpowiedź na pierwsze. Nie mam. Już nie żyjesz. Ej, Karol, która godzina? Zapomniałem telefonu. Co powiedziałeś?
Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza. No i przynajmniej dwóm osobom wyślij ten filmik.
Czy może być gorszy początek lekcji niż usłyszenie:
Wyjmujemy karteczki.
No żeż kurwa! Ja pierdolę, motyla noga. Kurwa mać!
No dzieci, za kilka miesięcy wystawiamy przedstawienie i każdy musi wziąć udział.
Nie jest dobrze. Muszę kończyć, bo zaraz tata wraca z wywiadówki.
Kurwa, dwuje? Ja ci zaraz dam dwuje. No, a tak to się nie ma czego bać. Małe kićka?